Siema. Dzisiaj będę jadła. Cóż za nowość. I cóż za zdziwienie. Lubię jeść. W końcu. Yy, dzisiaj mam gigatest chipsów różnych smaków. I te smaki są dla mnie wyjątkowo nowe, dziwne, fajne przez to wszystko. I nie jest sponsorowany jakby co. Mam takie smaki jak trufle, czy właśnie chazz, chazz. Te są z pieca. Trufle. Adults only. Yes for trips. I o, grzybki. No zobaczymy. Pierwsza paczka. Druga paczka. Habanero Flaming Hot. Yes for extreme. Adults only. Ja jestem adult. Ziemniaczane chipsy z jalapeno i papryką habanero. Więc te zostawiam na koniec, bo jak mam się zesrać, to wolę jednak skończyć szybciej film. Kolejny smak to jest smak drinku Bloody Mary. Co tu mamy? Hangover free, bo bez alkoholu. Yes for parties. Bez prezerwatywy, ok. Gluten free. To jest kolejny smak. I kolejny smak konopi, cannabis i jalapeno, więc smoking hot. Yes for free love. Wegańskie. Też bez prezerwatyw, jak każda inna ta paczka, z tego co widzę. I teraz coś dla moich Polaków rodaków. Chipsy polskie w kotle prażone, kartacze. Tak akurat świąt.
Świątecznie, bo ziemniaczek. Spodziewam się smaku boczku i po prostu ziemniak. I mój ulubiony, mam nadzieję, smak chłodnika. Tak, smak chłodnika, bardzo fajny. Flaga wywieszona, Polska, Polska górą. No i co? Tak jak już wspomniałam, ostre smaki raczej zostawię na koniec, więc um, tak jak te z konopią i z jalapeno mogę jeszcze wcześniej zrobić, tak habanero, no myślę, że raczej pod koniec. A zaczniemy sobie od polskich, ze względu na to, że chcę chyba jak najlepiej odczuć smak. Mam szklaneczkę wody do popicia. O, hyc. No i co? To się nagrywa? Ok. A to jak widzicie, też mam choinkę. Bardzo mi się podoba. Ma zielono-niebiesko-biało-srebrne dekoracje. Super jest. Nie mogę się doczekać. Ach, coś, cóż za pyszny. Oj, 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 oj. To może być ciekawe, nie powiem. Zapach. No, pachnie takim ogórkiem, sosem z tzatziki. Zaraz zobaczymy w sumie. Jest koperek. Ale pycha. Prezentują się tak. Oczywiście mam obecnie inne światło w pokoju, więc bierzcie też poprawkę na to, że nie wszystko dobrze widać. Ale generalnie widać przyprawy na wierzchu. Bardzo dobrze i koperek jest mega wyczuwalny. Koperek to jest dosłownie pierwsza rzecz, która wam się na język nasuwa. Tak, koperek powiedziałabym, że um, taki trochę bardziej podrasowany smak wiejskich ziemniaczków z koperkiem. To de- definitywnie. Jako że ja nie jestem wielką fanką chipsów w kotle prażonych, To te nie są takie chamskie, twarde, tylko przyjemnie się je chrupie. Jak na razie, moim zdaniem wysokie osiem. Wezmę do domu, to braciom dam do spróbowania może. Okej. Akurat na święta sobie jadę. Kolejne kartacze. Boże, żeby to takie głośne nie było. Pachnie niczym. Totalnie niczym. Ziemniak. Te też są z kotła. O. No i tak jak myślałam. Smakują jak prażynki bekonowe. Bardzo delikatny w smaku chips. Na pewno nie mogę powiedzieć, że jest to potęga bekonu, czy bardziej zasmażki, którą się zazwyczaj serwuje do kartaczy. Um, spoko. Jest tak gdzieś na końcu języka ten, ten, ten posmak, ale jednak jest bardzo to delikatny, więc myślę, że jeżeli ktoś lubi wyraziste smaki, to się trochę zanudzi. Zwłaszcza że paczka to dziewięćdziesiąt gram. Więc tak na łeb. Jak najbardziej. Ale nie są złe, są ok. E, myślę, że dałabym temu cztery z serduszkiem po kartacze. Tak, ocena cztery. Nie są najgorsze, ale nie podbiły mojego serca. Niestety. Zobaczmy jeszcze jednego w sumie. No nie. E, przy okazji, jeżeli chodzi o chrupkość, to tutaj już troszeczkę, troszeczkę bardziej są twarde niż te poprzednie. E, no więc to też się przekłada na to, że no właśnie to jest ten smak, chipsa z kotła, którego nie za bardzo lubię. Ale na pewno nie rani mi e, dziąseł, więc jest na razie ok. Cztery to myślę, że jest zasłużona ocena. Ok, coś dla podbicia smaku. Może wezmę to. Bloody Mary. Smak drinku, drinka. Czyli po prostu chipsy pomidorowe, ok. Może gdzieś jakiś ogórek będzie wyczuwalny. Bardzo czerwone. Bardzo wręcz czerwone. Na przemian czuć paprykę i pomidor, czyli nic nowego. Jeżeli chodzi o drink. Wyglądają jak typowe paprykowe chipsy. Oh. Bardzo lubię soki warzywne i pomidorowe, więc no to smakuje dosłownie jak sok pomidorowy, tylko że to chips. Myślę, że na pewno nie będzie miało to aż tak dużej rzeszy fanów. Jest to oryginalny na pewno smak, bo jeszcze nie natrafiłam na takie chipsy, które by mi totalnie przypominały sok pomidorowy. Chrupkość nie jest tak ciężka do zniesienia, tak jak właśnie w tych z kartaczami o smaku kartaczy, więc chrupkość jest spoko. Smak, no moim zdaniem jest to naprawdę coś nowego, bo zazwyczaj w sklepach można trafić na typowe smaki właśnie jakiegoś pieczonego mięsa, gdzie to wszystko smakuje tak samo. Kurczak, fromage, cebul, fromage, cebulka, papryka i to jest wszystko to samo. To smakuje chociaż jak coś innego. Um, na pewno jest to smak bardzo intensywny, więc tak jak w zapachu jest troszeczkę takie właśnie bardziej wyróżniające się, tak w smaku tym bardziej jest to wyczuwalne. Um, No już na przykład wiem, że mój chłopak nie bardzo by przepadał za tym, bo nienawidzi soku pomidorowego i dziwi się, że ja to mogę w ogóle pić. Ale ja lubię, a tym bardziej pikantny. Tutaj nie jest to aż takie pikantne, tylko jest właśnie taki lekko kwaskowaty posmak. Ocena, którą daję, to no pięć, powiedzmy, że pięć w sumie. Dobra. Było coś mocnego, teraz wlatujemy na grzyby. Magiczne trufle. Na lepszego tripa. Nie czuję nic totalnie, może po prostu zwykły zapach chipsów ziemniaczanych. Te są... Też są z pieca, z piekła chciałem powiedzieć. Za duży. Okej. Ja nie czuję. What the fuck? Ale dziwne. Turbo dziwne. Jasny gwint. Wiecie, jak się gaz ulatnia, to jest taki dziwny, specyficzny smród. Jak przegryzam takiego jednego chipsa, to właśnie czuję, jakby mi się gaz ulatniał. Tego typu. Strasznie dziwny. Później idzie się przyzwyczaić, ale to nie jest typowy smak pieczarek czy jakiegoś borowika w ogóle. No. Jest to oryginalne. Bardzo. I przysięgam, że przy każdym gryzie można się przyzwyczaić oczywiście, ale czuć właśnie taki takie pff, jakby ci butla z gazem zaczęła gdzieś tam ulatniać się. Wow.
Jako że nigdy nie próbowałam czegoś tak dziwnego, to daję temu sześć. Generalnie fanką nie jestem. Bo dziwny taki, no to jest dosłownie posmak, jakbyś przypadkiem wcisnął w kuchence gazowej ten pokrętło i się nic nie zapala. No i tylko czujesz ten właśnie smród gazu. To jest dokładnie to. A przynajmniej dla mnie. Dziwne. Jeżeli chodzi o chrupkość, jest spoko, umiarkowany, więc myślę, że sześć to jest dobra ocena. Okej. Kolejne. Konopia. Nie czuję nic. Amen. Dobra. To są zwykłe chipsy, więc to nie jest z pieca. Chociaż trochę tak wygląda.
Może?
Dobra. Są cztery dziesiąte procent liście konopi, trzydzieści trzy setne procent papryczki jalapeno, piętnaście setnych procent chili. A, o, jeszcze szpinak jest. Białko konopne, pietruszka. No. Jest to lekko pikantne. Jak dla osób, którzy... No, dla osób, których nie... Którzy... Polski język. A, Nie jadają codziennie ostrego, to jest już wyczuwalny ten poziom. Co do samego smaku konopi, to nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest właśnie to, czy coś pobocznego, ale najbardziej się wyłania właśnie ten posmak jalapeno. Później coś jest obok. Coś jest obok, jakiś smak, więc pewnie to jest to. Um, smaczne. Podoba mi się ten smak. Myślę, że taką siódemkę mogłabym zostawić. Zielony kolor siedem, szczęśliwa liczba i, i kolor, więc no. Tak, siódemka jest spoko. E, tak samo pierwszy gryz tego chipsa sprawił, że trochę miałam mieszane uczucia, czy to jest faktycznie z, z pieca, czy nie. W kot, z kotła, przepraszam, w kotle prażone. Ale później nie, jednak to nie jest ta chrupkość. Jest spoko, siedem. Myślę, że jest odpowiednim, odpowiednią oceną. Mam za mało wody, więc pewnie tutaj już pewnie będzie gorzej. No i na koniec mamy jalapeno habanero Flaming Hot. Tego habanero w sumie mało jest. Dwie setne tym procenta. Jalapeno jest jeden przecinek dziewięć. Całkiem okay. Daję znowu jalapeno takim za podobnym zapachem co do tej paczki z konopią i z jalapeno. Tutaj już mamy habanero w dodatku. Też z, też nie jest to z kotła podobno. Ale dość twarde są. O. O. Okej, z każdym kolejnym chipsem to będzie gorsze. No, będzie gorsze.
Do przełknięcia. Oż ty wcale. Zaraz dostanę ślinotoku. <clears throat> No, przypominam, że ja nie jestem z tych, co jadają ostre dość często. A jak już to później kibel to mój przyjaciel. Tak, dobra. Chyba trzeba będzie zapić mlekiem. O kurde mać. Dobra. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Życzcie mi powodzenia. Ale zanim to jeszcze powiem. Bardzo dobre w smaku. Ósemka. No jeżeli chce mi się popłakać, to myślę, że taka paczka mi wystarczy na wylanie morza łez. Jest dość pikantny. Bardzo, bym powiedziała nawet. Na pewno pikantniejszy od strongów. Ale czy o, o wiele bardziej, to musicie już sami to stwierdzić, bo każdy ten próg ostrości ma inny. Tolerancję na ostrość ma inną. Chipsy kupione były w Stokrotce. <clears throat> Nie wiem, czy wszędzie będą, ale ja je tam trafiłam. Znaczy znalazłam. No, także te dwa po ósemce dostały chyba ode mnie. <clears throat> Bardzo dobre. W sumie to nawet bym dała na dziewięć, więc dwa pierwsze miejsca. Kolejno mamy te. Kolejno były chyba trufle, z tego co pamiętam. Przy tych zapomniałam wspomnieć, że lekko, lekko są słodkawe, więc tak. Chociaż w sumie to bym zamieniła miejscami. To byłoby, w, to byłoby na sześć, a trufle byłyby na pięć, bo jednak ten posmak gazu jest strasznie dziwny. No a kartacze, no spartaczyły troszeczkę, aczkolwiek spodziewałam się tego, że tak może być, więc taki delikatny smak bekonu.
Taka moja opinia. Ostrość już troszeczkę ustępuje, już nie jest też tak tragicznie. Chyba się obejdzie bez mleka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę wam wesołych świąt. Myślę, że jeszcze zdążę nagrać jeden filmik z czytaniem ników. A no, jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, to link do Ko-fi macie w opisie. Planuję zrobić filmik w cosplayu. No. Adios.